Witajcie w Poznaniu na akcji charytatywnej grupy Prace Wykończeniowe Wielkopolska, gdzie wraz z partnerami grupy, jak i innymi sponsorami remontujemy spalone mieszkanie wielodzietnej rodziny. Wartość całości szacujemy na jakieś 300 tysięcy.
Banan, gdzie ty sobie jaja ze mnie robisz? Po imieninach? Do dziury?
Po prostu, który będzie wchodzić sam. Koniec.
Jest gdzieś możliwość pożyczenia od kogoś baterii? Sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie.
Przed wejściem pokażę Wam, jak to wyglądało zaraz po pożarze.